Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry 7 Days to Die. Mamy dzisiaj już szósty dzień, także jutro będzie horda. Dzisiaj jakieś robimy przygotowania do tej hordy. Nie wiem jeszcze do końca, jak to wszystko zbudować, więc wyjdzie w planie. Na pewno zamierzam zrobić dużo pułapek i jakichś innych tego typu zabezpieczeń. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chciałbym zrobić też jakieś wyjście ewakuacyjne ewentualne, żebym mógł sobie uciec. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Tutaj mamy coś takiego teoretycznie przygotowane, ale zobaczymy, jak to wszystko zagra. Nie wiem, jak tutaj te zombiaki będą atakowały. Czy one będą na przykład szukały tutaj wejścia, które jest pod wodą do tej mojej bazy, bo takie wejście właśnie jest, czy będą jednak próbowały się po prostu z góry dostawać na dół i rozwalając różne, różne rzeczy. Także to sobie wszystko będziemy dzisiaj sprawdzać. Tutaj w bazie zrobiłem porządki, zrobiłem kilka skrzynek, w których jest cały lód. Słuchajcie, nawet sporo tego wszystkiego zebrałem, tak mi się wydaje na początek. Muszę, kurczę, gdzieś była łopata, ale ją zgubiłem. Chyba, znaczy nie wiem w sumie, gdzie to było, więc mam pewien problem, a przydałaby mi się ta łopata, bo jeden z widzów napisał, żeby te rzeczy, które dają cement, rozwalać właśnie za pomocą łopaty. Także tutaj niestety, czekajcie, jak to się przynosi, kontrol, o dobra, sobie na dwa podzielę. Także niestety to mi przepadło. Dobra, tutaj będziemy mieli takie właśnie alternatywne wyjście. Ja tutaj tak się zastanawiam, czy jeszcze pułapki robić, ale wtedy ja sam nie będę mógł normalnie tutaj przejść, będzie problem. Jeżeli stąd wypłynę, to jesteśmy tutaj pod tą łajbą. Dobra, a jeżeli będę chciał wpłynąć, to ja tutaj chyba nic nie muszę robić. To w ogóle jakoś źle działa, tak na dobrą sprawę. Czemu ta woda tutaj stoi? Więc może tutaj, czy ja nie jestem w stanie tu jakieś drzwi zrobić? Czekajcie, tam były takie drzwi żelazne, to zobaczymy, może się uda. Żelazo, nie wiem, czy mogę użyć tego jako żelazo, iron, iron, więc może tak jest i będę mógł coś tam poulepszać, zobaczymy. Weźmy sobie te drzwi. Mało czasu jest, no, tutaj szczególnie jeżeli chodzi o te zbieranie surowców, jak to się przekręcało? To chyba musi stać na jakimś bloku, nie? Ale ja tego nie mogę postawić tutaj na tym bloku. Czekajcie, jeszcze siódemka. Nigdzie nie mogę tego postawić. Ewentualnie tak, okej.
Aha, dobra, bo to za wysokie trochę jest. No ale co mi to da, jak ja tutaj na dole... No dobra, ale one chyba nie mogą przejść tędy, nie? Zobaczmy, czy ja mogę to ulepszyć. Aha, dobra, to już jest full w zasadzie, bo musiałbym mieć sztabki. A jeszcze... Dobra, to później. Zobaczę, czy ja mogę zrobić łopatę taką zwykłą. Shovel jest. No gdzieś miałem taką iron, ale ona chyba na pustyni mi przepadła, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj nie wiem, czy właśnie, czy będą tędy wchodzić, czy od tej góry. Jestem ciekaw. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie w praniu. Mógłbym tutaj ewentualnie zrobić sobie jakiś pomost, żeby łatwiej było mi wchodzić. Ale to możemy wykorzystać. Tu pokazuję zasięg tej mojej bazy, bo ktoś mi napisał, żeby postawić ten blok, to się tutaj zombiaki nie będą respić, tylko lot się będzie respił, a zombie nie będą i będzie wtedy spokój w bazie. Dobra, róbmy tak. Aha, tutaj źle zrobiłem. Zacznijmy crafcić pułapki. Trap. Wood spikes trap. A jakieś inne? Jest coś takiego? Jak jakieś inne pułapki? Muszę te repair kity porobić, bo nimi właśnie można naprawiać te żelazne wszystkie rzeczy. Bo samymi surowcami chyba nie można, chyba że coś źle ewentualnie. A tu jest junk turret ammo i iron. Aha, okej, dobra. To może gdzieś zrobię w środku w bazie tą wieżyczkę. Dużo czasu w ogóle marnuję na to wszystkie obliczenia. Tutaj mamy barbed wire. To też można by było zrobić, ale chyba na razie to. Nie wiem, czy aż tyle. Dobra, zróbmy 20 i zobaczmy. I łopata. W ogóle dzięki wszystkim za tak wiele pozytywnych komentarzy. Naprawdę jest ich sporo. Dzięki też za rady, bo tych rad jest też przede wszystkim bardzo dużo. Także dzięki za to wsparcie. Lubię, jak dużo komentujecie pod filmami. No wiem, że też niektóre serie są takie, że tam się za bardzo nie komentuje, ale tutaj głównie rady komentujecie. No i są na pewno przydatne. Dużo rzeczy się od was... Nie! Kurde, no co jest? I życie tracę, cholera. Tu iron można pozbierać. Umieram, umieram. Nie wiem, od czego ja umieram. Aha, dobra, bo lecą na mnie te wszystkie rzeczy. Miałem 100 HP prawie chyba, nie?
Nie wiem czemu, ale strasznie wolno postać się podnosi do wody. Strasznie dużo tu jest tych rzeczy, nie? Do podniesienia. O, tam był jakiś lot, widzieliście te worki i zniknęły. Tutaj dużo żelaza z tego leci. No dobra, trudno, nie wiem, z tym... To jest jeszcze ta wersja experimental, więc to chyba dlatego nie działa, tak mi się wydaje. Innego wytłumaczenia nie widzę i mam nadzieję, że to naprawią. Muszę nauczyć się robić jakieś te medykamenty, bo... No co w takim przypadku, jak tak... O kurde, tu jest... To jest przecież moja baza tutaj. No to niedobrze. Okej, okej. No nie wiem, zróbmy. Chociaż chyba dzięki temu mógłbym zrobić więcej drzwi teraz, ale to dobrze, dobrze, dobrze. Okej, i teraz bierzemy młoteczek. Gdzie trochę pamiętam. Mogę lepiej? O, i to jest dzięki tym workom cementowym. To mogę coś takiego zrobić, no tylko, że tych worków mi teraz strasznie dużo tam przepadło, nie? Trochę żelaza wypada, ale tak nie za dużo. Ja w sumie żelaza nie wiem, czy będę potrzebował na początku dużo. To chyba tutaj było dużo takich cementowych rzeczy, nie? Cement to w betoniarce się wyrabia. Więc nie wiem, jak mi to wyjdzie. A w ogóle mówiliście, że takie... Że jak jest jakieś fajne miejscówki w tak zwanym dangu, czyli w tych chatach, to żeby iść tutaj, gdzie lampy się świecą. O jakie lampy wam chodzi? Chodzi wam na przykład o taką, czy taką, czy to różne? O różne lampy wam chodziło. Dobra, no to leci ten, to nie jest chyba cement, tylko jakiś kamień. Jakiś dziwny dźwięk wyskoczył. Mam nadzieję, że nic się nie stało znowu z nagraniem. Że mi nie przepadnie. Ale wydaje mi się, że tą miejscówę to tak przeszukaliśmy na tip-top, że tutaj jest 100% przeszukane. Ewentualnie może coś jeszcze znajdziemy, bijąc te różne rzeczy. Możemy więcej pułapek porobić.
Zróbmy jeszcze 20. No i z takich konstrukcji to może w nocy będę patrzył, póki co to sobie pozbieram tutaj. No chociaż noc szybko tu przychodzi. Nie, to są zabite po prostu okna, tutaj nie będzie lota. Szkoda, że na przykład takiej pułapki nie mogę sobie podnieść i użyć samemu, nie? To by było dla mnie przydatne. Okej. A, na pewno hatch frame chcę porobić. Czekajcie, czy tutaj mam coś takiego hatch frame? Mogę zrobić od razu ironowe. To chyba bym zrobił. No i zrobiłbym ich z 10. O ile to zadziała. A niekoniecznie może to zadziałać. Dobra, na razie zrobię dwie i zobaczę, czy to będzie działać. Może być z tym problem. No to chyba mam jedną paczkę jeszcze do otworzenia. Nie, to już otwierałem tam też. Dobra. Tam na dole jest dużo, dużo, dużo cementu. Wydaje mi się, że mam farta, że trafiłem na tą miejscówkę na początku gry. Ale no nie wiem, o co wam chodzi z tymi lampami, że jakieś lampy prowadzą do danga. Znaczy, no do takich lepszych miejscówek w jakichś domach i tak dalej, do bunkrów. Chyba że tutaj po prostu takich nie ma. Dobra. A zróbmy te drzwi jeszcze. Iron, albo inaczej, door. Ironowych drzwi nie mogę robić, bo do nich jest to potrzebne. Vault door. O, to pamiętam, że coś takiego było, no ale to na pewno jeszcze nie. Zróbmy takich drzwi, nie wiem, z 5. Zobaczymy. Jestem ciekaw, czy to wszystko zadziała. Pewnie... Właśnie nie wiem też, jak spędzać tą noc, bo ogólnie to też nie chciałbym, żeby tak było, że ja będę na samym dole i w ogóle zombie jakiś się nie pojawił, bo tak to wszystko dobrze zabezpieczę. O, mamy level. A wydaje mi się, że może tak się wydarzyć, że ja to zrobię po prostu dobrze. Że będziemy tam sobie kisić się pod tą ziemią i tam będzie mega bezpiecznie. Ej, te niebieskie worki to są w ogóle kozackie. Dużo tego leci. Myślę, że mogę czuć się bezpiecznie. Problem z tym, że mam mało życia i nic mnie nie może uderzyć. No i nie wiem, czy tam te skrzynki są zabezpieczone. Mam nadzieję, że te zombiaki, napisaliście też w komentarzach, że te zombie będą rozwalać. Chyba lepiej crafcić, nie? Shovel.
Zróbmy sobie 5. Że te zombiaki rozwalają tylko to, co im stoi na przeszkodzie, więc chyba będzie ok. Chyba mi nie będą tam niszczyć. Dobra, mamy dużo pułapek bardzo. Dobra. Nie wiem, czy coś jeszcze gdzieś jest. Ale chyba już wszystko. Ewentualnie jeszcze na samej górze tutaj. Tam też było takie dziwne przejście. Zaraz 10. Ale nie wiem, czy tu będą jakieś zombiaki. Ogólnie to sporo powybijałem, więc wydaje mi się, że jestem w miarę bezpieczny. Nie mam staminy. Ewentualnie, no, można by było też na dachu spędzić tutaj tą noc, nie? I tylko że są też te zombie, co wchodzą po ścianach. Skąd to się wzięło? Więc one będą mi wchodzić. No i nie wiem, nie wiem, nie wiem. Pułapki też chyba można na ścianach stawiać, tak żeby się zabezpieczać. Tam byłem, dobra, tam jest skrzynka. Stamtąd chyba wziąłem wszystko. Wydaje mi się, że wszystko udało mi się poprzynosić tam. No i dobra. Okej, tutaj na dachu nic nie ma, ale możemy się rozejrzeć, czy są jakieś zombiaki w okolicy. Chyba nie będzie. Dobrze, ten blok nawet jest podstawiony. Duży zasięg ma. No i chyba... Znaczy tam dalej się będą mogły chyba respić, ale tutaj, gdzie jest baza, tak konkretnie, to chyba nie. Dobra. I słuchajcie, plan jest taki, że tu jest jedno wejście i ja tutaj chciałbym zrobić hatch frame. 4. Nie mogę, bo jest drabina, więc... <laughs> A tutaj też nie mogę? Też nie mogę, bo jest drabina. Musiałbym jedną drabinę rozwalić, nie? Czyli na przykład tą. Chyba tą. No to nie, to tylko dwa mogę postawić. Na dole i tutaj powiedzmy, żebym ja mógł też chodzić po tej drabinie. O ile ja w ogóle chcę skorzystać z tej drabiny, bo jeżeli ja z niej nie chcę korzystać, to w zasadzie i tak mógłbym zrobić kamienne bloki, nie? Ja myślę, że ta noc to tutaj nic się nie wydarzy dzisiaj. Dopiero w następnej. Okej, dobra. I teraz spróbujmy to jeszcze ulepszyć. Dużo idzie surowca, żeby to wszystko poulepszać. Mega dużo. Okej, no i tutaj chciałbym też zrobić. Czy one mogą tędy łazić w ogóle? Bo to jest tak wąskie, że chyba nie.
Dobra, i ten hatch frame chciałbym dać wyżej. Czyli chyba muszę tą drabinę też rozwalić. Bardzo ciemne są te noce. Chyba że gra chce nas zmusić do tego, żebyśmy korzystali z różnych pochodni. Okej. Nie mogę wyżej postawić? Chciałbym postawić wyżej, bo tutaj to nie ma sensu stawiać. Chociaż może i ma sens. One się chyba i tak tutaj nie dostaną przez to. O, idzie 40, 80, tak? Na ulepszenie. No to sporo, sporo, sporo. No i dobra, myślałem o tym, żeby tutaj te pułapki poustawiać. Ale nie wiem, czy one będą tędy łaziły w ogóle. Bo jak ja postawię, to nie mogę tego później podnieść i sam nie będę mógł tędy łazić. Ale one jakby musiały przejść taki długi korytarz, który się składa tylko z tych pułapek, to by nie przeszły w ogóle. Wydaje mi się, żeby poginęły, zanim by się tutaj dostały. Na razie to zostawmy. Mogę wszędzie tutaj dookoła postawiać te pułapki, więc jak one będą ewentualnie przychodziły, to wydaje mi się, że nie będą szły tylko po tej linii taśmowej. A, wam chyba chodzi o te lampy. O te lampy, tak mi się wydaje, że może wam chodzić. Dobra. Postawiajmy w takich różnych miejscach, gdzie one ewentualnie może będą łazić. Nie wiem, czemu tutaj nie mogę. Dobra, pułapka jedna, pułapka druga, pułapka trzecia. Chyba głównie tu wokół tych skrzynek dobrze będzie postawiać. Albo taka latarka, nie? To chyba o to wam chodzi, że to pokazuje tego lota. Ta lampa to może niekoniecznie. Tam będziemy zaraz jeszcze naprawiać. Tutaj mam wyro, dobra. Nie wiem, czy nie za dużo tego stawiam. Na pułapki też pamiętam, że można było stawiać na przykład te puste bloki i wtedy po nich można sobie elegancko chodzić. Dobra, tutaj jest tak w miarę. Mogę też... Czy nie mogę tutaj na dole? Nie wiem, czemu nie chce mi. Chyba przez te barierki boczne nie chce mi popostawiać. Ale jakbym ustawił tutaj, to one chyba i tak nie mogą przez to przejść, nie?
Raczej nie będą szły tym środkiem, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, a ja sobie będę mógł tak skakać, cyk, cyk. Tutaj mam skrzynki, to tutaj mogę jeszcze popostawiać dużo tych pułapek. No ale nie wiem, jak one się... Może pierwszego dnia to w ogóle ta horda będzie pewnie słaba, więc nie wiem, wydaje mi się, że tu będę w miarę bezpieczny. Dobra, git. Chyba trzeba ich więcej zrobić, ale najpierw... A, wlazłem sam i zginąłem, bo ja mam 16 życia. No ale to przynajmniej wiem, że te pułapki coś dają. Ale ja mam chyba dużo mniej życia, co? Od zombiaków. Ja mam 100, one mi się wydaje, że mają więcej. Dobra, i teraz tak, to musimy chyba łopatą trzeba rozwalić. A nie, to jest kamień, dobra. To toporkiem można. Jeszcze ten pomost chciałem tutaj zrobić. O, ale teraz jest nawet... Nie wiem właśnie, ale chyba lepiej teraz jest, że tutaj tej wody nie ma. Ale tam jest, patrzcie, ile tam tego lata jest na dole. Żebym ja mógł jakoś tam ponurkować i sobie powydobywać te żelazo, to byłoby spoko. Bo tak to za dużo czasu mi to wszystko zajmie, ale nawet jest to nieźle zrobione. Dobra, zobaczmy te drzwi, czy one zadziałają. Aj, dobra, źle przekręciłem. Jakoś tak źle to... Szkoda, że nie mogę z trzeciej osoby, bo wtedy by może lepiej to wszystko działało. O, dobra, i teraz tak, stawiamy drzwi. I co, więcej drzwi nie mogę postawić? Czy mogę? Mogę. Okej, a tutaj? Tutaj też mogę. Tutaj też mogę i tutaj też mogę. No i git. To mi się podoba, to nawet jest dobrze zrobione. Jeżeli to zadziała tak, jak ja bym chciał, żeby to zadziałało, to będzie git. One chyba tutaj tymi bokami nie będą mogły przejść. Dobra, i teraz dajemy tutaj na górę. Okej. No, dawaj, dawaj, dawaj. O. Nie chcę się postawić. Aha, dobra, bo tu jest ta rura. Dobra, spoko, to jakoś tam ogarniemy. Może najpierw drzwi. Czy już mi żelaza brakuje? Nie, jeszcze może nie.
Tego żelaza trochę miałem, pozdobywałem z różnych tam skrapowania różnych rzeczy. Więc powinno być raczej dużo. Dobra, tu jest ok. Teraz jedziemy te sufity. Tam chyba coś źle zrobiłem. Dobra, git. Tutaj mamy coś, nie wiem skąd to się wzięło. Coś rozwaliłem, nie wiem co. Dobra, młotek. Wydaje mi się, że to są nawet dobre zabezpieczenia. Dobra, słuchajcie, tak wygląda już tutaj wyjście na zewnątrz. Tam poulepszałem te bloki. Teraz tutaj zrobimy sobie takie drabinki. Nie jestem pewny, czy dobrze robię. Drewna mi brakuje, muszę drewno pozbierać jeszcze. Nie jestem pewny, czy dobrze robię, czy ja im nie podpowiadam. Słuchajcie, zombiaki, tutaj jest wejście normalnie do mnie. Wiem tylko, że mi drewna powoli zaczyna brakować. Co to jest? Gdzie jest ta łopata? Siódemka. To chyba też jest jakiś surowiec. Zaraz trochę więcej tego drewna zdobędę i poulepszamy dalej te nasze konstrukcje. No dobra, słuchajcie, mamy już w siódmy dzień, więc będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku jeszcze tutaj trochę ulepszeń tej bazy i w następnym odcinku będzie też, kurde, będzie też horda. Zginąłem przed chwilą, jakaś w ogóle wataha wilków mnie zaatakowała. 3 wilki mnie zaatakowały. Więc dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Do zobaczenia w następnym odcinku 7 Days to Die, już tym z hordą. Dzięki za oglądanie, cześć.